Następna kategoria jest mi szczególnie bliska. Sportowiec roku dwa tysiące trzynastego. Każdy z nominowanych zna słodki smak zwycięstwa i gorycz porażki, bo to są dwa smaki, które stanowią o smaku życia. Ale co jest najistotniejsze, że my, widzowie, kibice, siedząc przed telewizorem, możemy też czuć ten smak, poczuć się jak mistrz olimpijski. To jest coś bezcenne. Oto nominowani. Jerzy Janowicz, Justyna Kowalczyk, Robert Lewandowski, Kamil Stoch, Piotr Żyła. A laureata ogłosi i Wiktora wręczy człowiek, który kiedyś zawiesił sobie w pracy nad biurkiem taki cytat z Oscara Wilda. W życiu nie trudno jest odnieść sukces, trudniej jest go znieść. Dziennikarz, osobowość, mój szef, nauczyciel i przyjaciel Włodzimierz Szaranowicz.
Proszę Państwa, to jest rzeczywiście kategoria, w której te osoby, które dostają nagrodę, mają widownie kilkunastomilionowe. Porywają nas do wielkiego lotu, do wielkiej radości. Brawura, ryzyko, odwaga jest cechą tego świata, który reprezentuje zwycięzca. Sześć sekund, zaledwie sześć sekund lotu dla wolności tego, który to wykonuje. Powiedział mi to niedawno. I wielka nagroda w postaci właśnie samego skoku i przeżywania. A dla nas wielka radość ze zwycięstwa. Tę wielką radość, wielką magię dał nam Kamil Stoch, który został dwukrotnym mistrzem olimpijskim w Soczi. Kamil, zapraszam.
Ja chciałbym bardzo, bardzo podziękować za, za to wyróżnienie, za to, że ktoś, ktoś docenia moją pracę, mój, mój wysiłek włożony w treningi, w przygotowywanie się do osiągania swoich celów. I ja tym samym chciałbym się odwdzięczyć tym, którzy również wkładają wysiłek w to, żeby, żebym to ja mógł osiągnąć ten cel. Chciałbym właśnie podziękować tym osobom, których nie widać zazwyczaj w telewizji, a tymi osobami są moja żona, moi rodzice i moje siostry, cały sztab szkoleniowy. I chciałbym bardzo ich wymienić, ponieważ no, widać ich bardzo rzadko, a, a niektórych prawie w ogóle, a zasługują na to, żeby, żeby o nich wspomnieć. Jest to trener Łukasz Kruczek, asystent Grzegorz, Grzegorz Sobczyk, Zbigniew Klimowski, Piotr Fijast, najlepszy fizjoterapeuta na świecie Łukasz Gębala, serwismen Kacper Skrobot i biomechanik Piotr Krężałek. To są ludzie, dzięki którym ja mogę być w tym miejscu, w którym jestem. Chciałbym podziękować wszystkim tym ludziom, którzy wspierali mnie cały czas od początku, kiedy tylko zacząłem swoją karierę i, i dziękuję wszystkim kibicom, wszystkim tym z Państwa, którzy pomimo tego, że nam czasem coś nie wychodzi, że, <laughs> że się wkurzacie na nas podczas złych skoków, że tak powiem, to i tak włączacie telewizory i do, dopingujecie, kibicujecie nam w następnym. Dziękuję.
Kamil Stoch. Od dzisiaj Kamil Wiktor Stoch. Kamil, ty dziękujesz, to my dziękujemy.